Tu jest Polska, drodzy Państwo. Sięgajmy po niepodległość, sięgnijmy po długopis i zaznaczmy nazwisko Grzegorza Brauna już osiemnastego maja.
Szczęść Boże. Kłaniam się Państwu. Bardzo dziękuję za gościnę, bardzo dziękuję za takie nadzwyczaj miłe powitanie. Przepraszam za spóźnienie, lekkie, nieskandaliczne jeszcze. Widzę, że Państwo tam podpieracie ścianę. Czy tu nie ma jeszcze miejsca? Można otworzyć. Można? Spróbujmy. A może można podsunąć też krzesełka odrobinkę. Co? Każdy rząd odrobinkę podsunąć. Tak. O. Poszerzamy. I tak już dość szeroki front gaśnicowy poszerzamy. W Kościerzynie. O, lepiej. I tu jest, o, jest przestronniej tutaj, tutaj jakiś powiew świeżego powietrza. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, to jest, to jest kampania prezydencka. Rozstrzygnie się. Może na resztę naszego życia, może na resztę życia naszych dzieci, wnuków. Czy my chcemy żyć w Polsce, czy my, czy my się godzimy żyć w landzie eurokołchozowym? Czy w Polsce, czy w jakiejś kolonii? Chcemy być Polakami, czy tubylcami? Tak, tu jest Polska. Tu jest Polska. Tu jest Polska i właśnie odpowiadałem tutaj na pytanie mediów lokalnych. Bardzo się cieszę z obecności mediów lokalnych, bo im dalej od Warszawy, tym lepiej to wygląda. Odpowiadałem na pytanie, co ja tutaj mam w ofercie dla Kaszubów. No bo w kampaniach wyborczych to tak bywa, że kandydat przyjeżdża i dla każdego ma coś miłego i opowiada, jak i kiedy komu dobrze zrobi. Ja nie mam takiej opowieści specjalnej dla każdego, bo ja mam dla wszystkich tę samą. Bo wszyscy razem musimy odzyskać niepodległość, bo inaczej się to nie uda. Gdyby się dało inaczej, to jak każdy człowiek, ojciec dzieciom, może bym się zastanowił, czy nie ma jakiegoś lasu, do którego można by się schować, zaszyć. Czy nie ma jakichś odległych rejonów na prowincji, w których można by żyć swoim życiem, innym nie wchodząc w drogę. Nie, nie ma już takiej opcji. Wszędzie nas znajdą. I na Kaszubach, i na Podhalu, i na Podlasiu, I wszędzie, na wschodnich i na zachodnich naszych rubieżach, sytuacja jest skrajnie niebezpieczna. Są dwa niebezpieczeństwa, które mogą trwale i nieodwracalnie zdewastować nasze życie. Pierwsze to jest wojna. Polska jest wpychana w wojnę, a warszawskie władze są w to bardzo zaangażowane. I to te poprzednie warszawskie władze, Zjednoczona Łżeprawica, i aktualne warszawskie władze, totalna uśmiechnięta demokracja walcząca. Nie ma różnic politycznych, są różnice personalne. Jest walka, bardzo nawet zaciekła, o to, kto będzie rozdawał karty i kto będzie rozdawał pieniądze. O to jest walka. Ale nie ma różnic programowych. Jedni i drudzy nas na tę wojnę prowadzili, prowadzą i, i jeżeli obce ambasady każą, to czy państwo sądzicie, że się ktoś tam w Warszawie nie zgodzi? Niezależnie od tego, czy to Tusk, czy Morawiecki, czy Kopacz na metr w głąb, czy, czy, czy Kosiniak z plecakiem ucieczkowym. Ja przychodzę z tą prostą w tej sprawie gwarancją. Jeżeli państwo osiemnastego maja zechcecie uczynić mnie swoim prezydentem, ja Wojska Polskiego poza aktualne granice nie puszczę. Nie poślę. I nie jest to moja deklaracja wymyślona teraz na prędce pod kampanię wyborczą, ponieważ ja to mówiłem już dziesięć lat temu, kiedy jeszcze nie wszyscy zauważyli, że w ogóle jest wojna i że w ogóle jest takie zagrożenie. Mówiłem, nie poślę Polaków na wojnę ukraińską. W dwudziestym drugim roku, kiedy nastąpiła eskalacja tej wojny, no to był ten moment, kiedy właśnie z dnia na dzień Adam Słodowy radzi. Dziś pokażę Państwu, jak przerobić maseczkę na chorągiewkę ukraińską, prawda? I się obróciły chorągiewki na wietrze i podżeganie do wojny stało się bezalternatywnym wzorcem patriotyzmu. I jest do dzisiaj. Dziś jeszcze, chociaż, chociaż już Amerykanie wykonali zwrot przez rufę niezły. Chociaż prezydent nowy amerykański chyba rzeczywiście Nie chce trzeciej wojny światowej, dobra wiadomość. Ale im bardziej on nie chce, tym bardziej Bruksela, Londyn, Warszawa idą na tę wojnę. I jeżeli idzie Europa Zachodnia, to czym ona na tę wojnę dojdzie, nawet jakby chciała? Nie ma czym. Nie ma czym. A my zostaniemy zderzakiem. Jak Londyn mówi, premier brytyjski, mówi, że jest gotowy wysłać wojska na Ukrainę. No pewnie, że jest gotowy, bo nie ma żadnych wojsk do wysłania. Nie ma żadnego, więc może sobie być gotowy. Tak? Czołgów mają Brytyjczycy piętnaście na krzyż. W związku z tym to jest jak latem trzydziestego dziewiątego roku. Poklepywanie po ramieniu, upewnianie się, że naiwni Polacy skoczą na główkę do pustego basenu. To my poniesiemy koszta. Jeśli wojsko polskie pójdzie pod jakimkolwiek pretekstem, czy to się będzie nazywało wojna, czy jak to w nowych czasach nie wojna, tylko jakaś misja rozjemcza, pokojowa, stabilizacyjna. Nie wrócimy w jednym kawałku z tej wojny. A my tu potrzebujemy Wojska Polskiego, bo my mamy zagrożenia, mamy banderowską piątą kolumnę, <laughs> szanowni państwo, która jak jej się coś nie spodoba, to już mówi do nas głosem pani Panczenko, której Duda, prezydent belwederski, nadał polskie obywatelstwo. Ona mówi, że tu podpalenia mogą być, jakaś destabilizacja, jak się Ukraińcom nie będzie podobała. My potrzebujemy, żeby wojsko, owszem, dwoiło się i troiło. Żeby wojsku nieba przychylić, tego potrzebujemy, ale nie po to, żeby je wysyłać za góry, za las. Wojsko ma opracowywać, i o to apeluję, prezydentem możecie mnie państwo uczynić najwcześniej osiemnastego maja, ale ja już teraz wzywam wojskowych i policjantów i bezpiekę, trzyliterowe nasze służby, twórz, twórzcie plany ewentualnościowe operacji Wisła dwa zero, bo nie z wszystkimi można dobrym słowem dojść do ładu. I drugie zagrożenie, pakt migracyjny. Pakt migracyjny eurokołchozowy, czyli reeksport uchodźców nachodźców z egzotycznych krajów. Subsaharyjskich inżynierów z nożami w zębach, którzy używają tych noży na ulicach niemieckich na przykład miast i wygrywają wybory na przedmieściach Paryża i w starych miastach angielskich. Messerincidents kropka de, ile tam? Nabił licznik. Taka strona internetowa. Taka strona internetowa, na której codziennie możecie Państwo zobaczyć, ile takich zamachów z użyciem noża, a, a w praktyce czasem też innych niebezpiecznych narzędzi było. Dzisiaj trzy, no to jest, jest weekend, to mają przestój, tak? Wczoraj było kilkanaście, wczoraj było szesnaście.
Codzienny plon. Jeżeli pakt migracyjny zostanie narzucony i przez Warszawę zdradziecko i głupio wykonany, i jeśli Volksdeutsche i kolaboranci, między innymi z Caritasu, pobudują czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców, to nasze życie dotychczasowe kończy się. Naprawdę jest lepiej mieć, internet tak diagnozuje, lepiej mieć za sąsiada nielubianego Janusza niż, tak, niż Achmeta, który nigdy nie przybywa w liczbie pojedynczej. Nigdy w liczbie pojedynczej. Szanowni Państwo, zaczniemy się zastanawiać nad rzeczami, nad którymi się, chwała Bogu, jeszcze nie zastanawiamy. Perspektywa przechadzki w wiosenny wieczór, perspektywa powrotu dzieci bezpiecznego ze szkoły. W Europie Zachodniej są zakazane ulice i zakazane dzielnice. I oni sobie z tym nie radzą. I z tego powodu, że sobie z tym nie radzą, chcą do nas problem reeksportować. I władze warszawskie nas przed tym nie chronią, wręcz przeciwnie, ponieważ oni się godzą na wszystko, bo się zgodzili. Morawiecki, Tusk, bez względu na to, kto aktualnie jest u władzy. Na wszystko się zgodzili, wszystko zaakceptowali. Zaakceptowali kamienie milowe, czyli młyńskie u szyi Polaków, Zielony Ład, czyli zaoranie rolnictwa, zasypanie górnictwa, Niebieski Ład, czyli <laughs> reglamentacja wody. Wszystko to zaakceptowali. Zaakceptował poprzedni rząd nakładanie podatków bezpośrednich przez Brukselę, przez Reichsführerin von der Leyen i jej Radę Komisarzy Ludowych, Eurokołchozowych. To jest łamanie konstytucji oczywiste, ale Warszawa to akceptuje, ponieważ to jest Warszawa durniów i zdrajców, kolaborantów i volksdeutschów. Z całym szacunkiem dla starych warszawiaków, wśród których mam też bliskich i krewnych, no ale Warszawa Śródmieście jest, to jest jak miejsce, w którym wylądował jakiś talerz kosmiczny i, i przybysze z obcej planety poddają nas dręczącym eksperymentom. Co jeszcze wymyślą, szanowni państwo? Okna trzyszybowe w każdym domu. Kto z państwa już wymienił? Kto, kto zrealizował w domu, po rodzicach, po dziadkach, w mieszkaniu dyrektywę budowlaną, eurokołchozową?
Ja tego nie zrobię.
Jeszcze mamy klucz pod wycieraczką.
O, proszę pani, będzie domiar. Będzie domiar za brak zeroemisyjności. Tak? Każde gospodarstwo domowe, które będzie opalane węglem, gazem, będzie płaciło dodatkowy haracz. Za tamtej komuny się to nazywał domiar. Tak?
A już teraz w rachunkach za prąd jest podatek od urojeń klimatystyczny, jest kilkadziesiąt procent podatków różnych od E T S-u, od odnawialnych na odnawialne źródła energii, czyli państwo dziś macie płacić i zawsze, i do końca życia na to, żeby szerzyć taką brednię, że węgiel trzeba zasypać, zamknąć i rzeczywiście to robią. Górnicy demonstrowali w Warszawie. Szkoda, że teraz demonstrowali. Szkoda, że teraz, a, a poprzednia władza jakoś tam niestety y, uzyskała nawet i a, chętną kolaborację ze strony związków w tej polityce, tej decyzji, że, że ostatnia kopalnia do połowy stulecia ma być zamknięta. Czy państwo to wiecie, że oni naprawdę zasypują te szyby? Fizycznie niszczą to, co jest na powierzchni, jak, jak w czasie wojny, jak bombardowanie dywanowe. Potrafią zniszczyć kopalnię, potrafią zniszczyć elektrownię. Naprawdę to robią. A w imię jakiego urojenia? No takiego, że się Kościerzynę będzie ogrzewać i oświetlać wiatrakiem do mielenia ptaków, tak? No kto w to wierzy, ten upadł na głowę. Albo jest zdrajcą własnego narodu. To jest jak ludzi naprawdę niepotrzebnie oburzają te skojarzenia. Mnie te skojarzenia się same cisną na usta. To jest kolaboracja, to jest judenratyzacja. Tak? Żydzi, Żydzi na przełomie trzydziestego dziewiątego i czterdziestego roku, niektórzy byli bardzo zadowoleni z tego, że idą do getta. Niektórzy byli zadowoleni, bo raz, że ci Polacy, z nimi zawsze same kłopoty, odizolujmy się, będziemy się sami rządzić, tak? A dwa, że judenraty, policja, donosiciele, szmalcownicy żydowscy mieli używanie, mieli imprezę non-stop przez parę lat. No i a gdzie jest analogia? No analogia jest w tym, że na wiatrakach do mielenia ptaków i fotowoltaice też się niektórzy dorobili. I teraz też Caritasy schylają się po pieniądze rządowe na budowanie tych centrów integracji cudzoziemców. Czy potem czcigodni ojcowie z Caritasu będziecie organizować milicję dzielnicową, żeby chronić dzieci w drodze do szkoły i z powrotem? Nie sądzę. Nie sądzę. A tak będzie. To jest, żebyście państwo nie myśleli, że ja roztaczam jakąś wizję, która może się spełni, może się nie spełni. Taka hipoteza straszy. No nie. Zajrzyjcie państwo w internet, a zresztą bywaliście za granicą. Na zachód, na południe, na północ od nas. Czy my tego chcemy? Czy my chcemy dewastacji życia dotychczasowego? Ja nie chcę. Nie chcę tego.
Dla moich dzieci. No i <laughs> muszę myśleć politycznie, sam nie dam rady. Muszę państwa <laughs> wciągnąć do tej walki o zachowanie, odzyskanie niepodległości po to, żeby zachować bezpieczeństwo. I jeżeli, jeżeli to się nam uda, mój scenariusz jest scenariuszem pokoju, nie wojny. Moja propozycja jest propozycją normalizacji, a nie eskalacji. Chcę normalizacji stosunków wewnętrznych przez uwolnienie przede wszystkim misiów, małych, średnich i mikroprzedsiębiorców, którzy są mordowani. <laughs> Trwa odstrzał permanentny, całoroczny misiów. Podatkami, biurokracją, normami eurokołchozowymi. Duży się utrzyma, bo duży może ma w osobnym biurowcu obsługę prawną, żeby się wykręcić, wykpić i na dodatek na koniec do budżetu niczego nie zapłacić. A mały przedsiębiorca, mały, średni, mikro nie uniknie, nie uniknie tego, co nieuchronne i tylko, i tylko centralnie na samej górze podjęte decyzje mogą nas uratować. Dlaczego? Dlatego, że nie ma wolności bez własności, a żeby była własność, to trzeba zarabiać. To trzeba, to trzeba, żeby jeden drugiemu dał pracę i, i dał zarobić. To jest dzisiaj praktycznie niemożliwe. Ilu z państwa, waszych bliskich szukało normalnego życia za granicą? Nie tak dla fantazji w celach turystyczno-krajoznawczych, tylko dlatego, że się inaczej nie dało. No więc jeżeli nie przywrócimy takich warunków gospodarczych, wolności gospodarczej, tak żeby się dało żyć w Polsce, no to ostatni gasi światło. I wtedy z jednej strony banderowcy, z drugiej strony subsaharyjscy inżynierowie z nożami w zębach będą tutaj u siebie, na, na swoim. I tę resztkę Polaków przegłosują w następnych wyborach samorządowych. I wówczas albo portret Bandery na ścianę, albo imam na pierwsze posiedzenie nowej Rady Miejskiej, nie daj Boże, w Kościerzynie. Rozwijamy dywaniki i wszyscy padają plackiem. Nie chcemy tego. Nie chcemy tego. Trzeba normalizować stosunki z kim? Z całym światem. Ja oświadczam, jako kandydat na prezydenta, ja nie widzę, a nieskromnie uważam, że mam jakiś horyzont historyczny, geostrategiczny. Chętnie się wdam w dysputę z każdym. Wielka gra mocarstw jest to coś, co śledzę na przestrzeni wieków. Dlatego nie jestem zdziwiony, jak Trump z Vance'em wycierają podłogę w gabinecie owalnym Zełenskim. Ja się nie dziwię, bo, bo ja się tego właśnie spodziewałem, bo tym się kończy wiszenie u cudzej klamki. A mnie zależy na tym, żeby polska polityka nie wisiała u żadnej klamki. Ani w Białym Domu, ani na Kremlu. Ani w Berlinie, ani w Londynie. Ani, ani w Jerozolimie. Więc Szanowni Państwo, trzeba to znormalizować. Znormalizować. Trzeba po prostu robić dobre interesy. My tych dobrych interesów nie mamy prawa robić, bo jako wschodnia flanka musimy budować żelazną kurtynę dosłownie i w przenośni. Nie wolno nam kupować surowców. Francuzi mogą. Francuzi na przykład rok w rok kupują więcej gazu od Rosji, a my sprowadzamy w imię fałszywej doktryny, sprowadzamy w kropelkach gaz z drugiej strony globusa. Ja nie mówię, żeby tego nie robić, jak się komuś opłaca, tylko że to, co jest z polską energetyką, to nie jest efekt rachunku rzetelnego ekonomicznego, tylko to jest efekt politycznej czysto decyzji. Więc trzeba znormalizować i tu rzucam hasło, szanowni państwo, powinno ono być interesujące dla każdego, kto płaci rachunki, a kto nie płaci. Każdy płaci rachunki za prąd, gaz. Rzucam hasło most energetyczny z białoruskiej elektrowni jądrowej. Oni mają te elektrownie, a my nie. No, no ale to, to trzeba odgruzować. Dosłownie i w przenośni trzeba odgruzować ścieżkę dyplomatycznych działań, nie ścieżkę wojenną. Trzeba się odobradzić, trzeba przestać organizować seanse nienawiści. Czy nam by się podobało, gdyby w którejkolwiek stolicy w Europie pokazywali na przykład jakąś panią i mówili, że ona jest prawowitym prezydentem Polski, a nie ten tam ktokolwiek, prawda? No a my to robimy. Parę lat temu pan Morawiecki wręczył klucze do willi na Saskiej Kępie, takiej pani wystruganej nie wiem z czego, prawdopodobnie przez anglosaskie służby trzyliterowe i, i do dzisiaj jest ta wersja, że tam na Białorusi to panie demokracja pogwałcona i prawa człowieka. Umówmy się, hasło za wolność waszą i naszą jest to dziewiętnastowieczny masoński frazes, który był używany wielokroć do tego, żeby Polaków popychać do harakiri narodowego. Czy my mamy obowiązek zajmować się całą galaktyką i odpytywać ze stanu demokracji wszystkich na świecie? Nie, nie tylko nie mamy takiego obowiązku, ale jeżeli jest to sprzeczne z naszym interesem, to nawet nie mamy takiego prawa. To jest głupie, zbrodnicze, a po katolicku nawet grzeszne, dlatego że to jest przeciwko polskim interesom, przeciwko interesom naszych dzieci. Więc trzeba odgruzować, trzeba się skomunikować i wtedy perspektywy otworzą się ciekawsze. Dlatego, że zawsze ciekawszą dla normalnego człowieka perspektywą jest pokój, a nie wojna. Na wojnie, szanowni państwo, Na wojnie Polska się skończy. Jeżeli Polska da się teraz popchnąć do jakiejś wojny, to po tej wojnie będziemy plemieniem indyjskim.
Panie Braun, Polacy to nie żaby, my się nie damy.
Proszę pana, niech pan mi to da na piśmie.
Ale ja nie dam.
Niech pan mi to da na piśmie.
Polacy są mocnym, mocnym narodem.
No widzę, że trafiłem tutaj na największego optymistę i to mnie cieszy bardzo. To mnie bardzo cieszy.
Się nie damy.
Proszę pana, a nie daliśmy się?
No tam trochę nas
Trochę, trochę. Wie pan, jak, jak pięć lat temu stałem w Sejmie, to dookoła mnie było czterystu pięćdziesięciu dziewięciu zamaskowanych szczelnie.
Wie pan, podzielili nas trochę, nie? Także
Trochę. Proszę pana, za starego reżimu tak nas nie podzielili, jak teraz nas podzielili. Tamten stan wojenny to była, jeśli chodzi o stosunki międzyludzkie, rodzinne, to była fraszka. Teraz takie rowy zostały wykopane i ja chciałbym tę wojnę zakończyć. Ja chciałbym zakończyć wojnę polsko-polską. Chciałbym powiedzieć, chciałbym powiedzieć, że czas pokazał, mniejsza o to, kto się tego spodziewał, kto był w stanie to przepowiedzieć, kto był mądry przed szkodą, a kto po, ale dziś już chyba nie ma wątpliwości, że to jest dom wariatów. PiS P O z przystawkami, P O PiS to jest dom wariatów. I my wyjdźmy z tego szpitala, zamknijmy tych pacjentów tam, ogródźmy płotem z blachy falistej Warszawę Śródmieście i sukcesywnie odłączajmy prąd i niech oni się tam fotowoltaiką ogrzewają. W strefie, w strefie czystego transportu prezydenta Trzaskowskiego. Tak? Wiecie, że jest taka strefa? Wiecie, bo pytałem okna trzyszybowe, zapytam, kto ma elektryka? A może tam na ulicy? Nie, bo one tak nie warczą. One tak nie warczą. Proszę Państwa, to znaczy, że jesteście pod ludźmi. To znaczy, że nie wjedziecie swoim nie najnowszym samochodem, wcale może nie starym, ale nie najnowszym, nie wjedziecie do Warszawy Śródmieścia. I za chwilę w innych miastach, gdzie też eurokomuna jest u władzy, tęczowa, zielona, nie wjedziecie. Jesteście ludźmi gorszej kategorii. I ja się temu sprzeciwiam. Wszystkie moje tezy programowe i wszystkie moje dążenia i marzenia zmierzają do przywrócenia ustawień fabrycznych cywilizacji łacińskiej.
To znaczy, ja nie wymyślam prochu, nie wymyślam niestworzonych historii i nie mam scenariuszy, których świat nie widział. Ja tylko chciałbym powrotu do prostych, starych zasad. Jakich? No na przykład równość wobec prawa. Równość wobec prawa. Chyba każdemu to się podoba, prawda? No to zauważmy, że równość wobec prawa jest tylko pod tym znakiem, pod tym krzyżykiem tutaj, w koronie tego orła. Dlaczego? Bo równość wobec prawa jest wynalazkiem, którego dokonał sam Zbawiciel, opowiadając przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. I nie ma równości wobec prawa ani pod świecznikiem chanukowym, tak, ani tam, gdzie zasady dżihadu pozwalają, a nawet nakazują robić to, co widzimy dzisiaj w Syrii. Tam zatriumfowała demokracja, więc rozwalają pod ludzi. Tak? Eurokołchoz, obserwowałem to na forum Komisji Spraw Zagranicznych, te kampanie nienawiści wobec poprzedniego prezydenta Asada. W dwa tygodnie wywrócili kraj ostatecznie. Dziesięć lat się bronili i w dwa tygodnie ich wywrócili. Teraz tam jest normalne polowanie na ludzi. Więc to jest ważne, pod jakim znakiem. Znak krzyża nie jest, proszę Państwa, tylko znakiem wiary, modlitwy. To jest również znak standardu prawnoustrojowego. Niezależnie od tego, jak jest komu blisko do proboszcza czy biskupa, to każdy przez rozum polityczny, przez zdrowy rozsądek powinien ten znak szanować, bo tam, gdzie on znika, nie ma próżni w przyrodzie. Nie ma próżni w przyrodzie i tam, gdzie się pojawiają inne emblematy, okazuje się, że nie działa już nasz prosty system. Równość wobec prawa, rozdzielenie władzy świeckiej i duchownej, nie mylić z masońskim rozdziałem Kościoła od państwa. Więc wspominam o tym, żeby było jasne, że nie wymyślam, tylko odwołuję się do tego, co było. Nie chcę Polski jako rekonstrukcji historycznej, jako skansenu. Nie, ja chcę Polski na dwudziesty pierwszy wiek, super, hiper, high-tech. Nie chciałbym, żeby rządziła nami sztuczna inteligencja. Chciałbym, żeby zostało troszkę żywej, prawdziwej polskiej inteligencji, ale żeby tego wszystkiego dokonać, trzeba odsunąć te najbliższe niebezpieczeństwa i żelazną ręką zaprowadzić wolność gospodarczą, złamać monopole medyczny, edukacyjny, przywrócić tajemnicę handlową, tajemnicę lekarską, Tajemnicę adwokacką, która też jest nieźle nadszarpnięta, no, uleczyć sądownictwo. Kto to ma zrobić? Kto mianuje sędziów? Prezydent mianuje sędziów. Prezydent mianuje sędziów, mianuje generałów. Bądź co bądź też wręcza nominację ministrom. Scenariusz rozwojowy, gdyby się udało osiemnastego maja, rządy prezydenckie, żeby skończyć z tą dwuwładzą, wielowładzą, z tym wzajemnym klinczowaniem się ministrowie rządu, ministrowie prezydenta i na koniec, co jest najstraszniejsze, na koniec okazuje się, że właściwie nie wiadomo, kto za to wszystko odpowiada. Bo jeżeli jest nakładanie się i wzajemne klinowanie kompetencji najwyższych organów władzy, no to nie wiadomo nawet, do kogo mieć pretensje. Chciałbym,